Jesteśmy w klubie Backstage we Wrocławiu. Dzisiaj wielkie otwarcie i chciałem was zapytać, czy to jest jakąś tradycją, że na otwarcie klubu należy właśnie Molestę zaprosić?
Dobrze by było, nie? <laughs> Jakby wszystkie kluby się otwierały i zapraszały zespół Molesta Ewenement. Nie, tak naprawdę zawsze miło, jak jakaś, jakaś taka duża inicjatywa i w ogóle jakiś dużo zespołów jest i nas zapraszają, zawsze się cieszymy z tego powodu.
Hmm? E, tutaj akurat nie można dyskutować ze stwierdzeniem, że jesteście ojcami założycielami, jeżeli chodzi o polski hip-hop. I tutaj nasuwa mi się takie pytanie, kiedy zaczynaliście, na pewno mieliście jakąś wizję, jak to będzie wyglądać tam powiedzmy za te dziesięć lat. Ten czas minął, czy to, co teraz się dzieje, to jakoś odchodzi od tego obrazu, który sobie zaplanowaliście, czy jest podobnie?
W dużej mierze jest podobnie. Jakby generalnie gdzieś tam czuliśmy, że to jest jakby w tym, co robimy, jest na siła, która, z której może wyrosnąć coś takiego jak dziś, nie?
Elton?
Wiesz co, no to, to trudno tak powiedzieć, no akurat mam napisać kawałek pod tytułem Nostradamus <laughs> na płytę P R Z i właściwie szukałem tematu, o, o którym mógłbym ugryźć i chyba właśnie ugryzłem. <laughs> Wiesz co, nie, no nie wiem stary, no to nie jest tak, że ty robiąc coś przewidujesz, co będziesz za dziesięć lat. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości. Nie jesteś w stanie przewidzieć tego, co będzie pojutrze, jutro, wiesz, to tylko możesz czuć ogromny potencjał i ogromną siłę. I to jest tylko to, co możesz. A, a, a propos nowego zjawiska, nowej kultury i tak dalej, nie? Ale nie jesteś w stanie przewidzieć, co będzie dalej, bo gdybyś był w stanie przewidzieć, to byś unikał pewnych rzeczy, takich jak hip-hopolo na przykład. Chciałbyś tego uniknąć w swojej kulturze, jako rasowy hip-hopowiec, kurde, rootsowiec i tak dalej. Chciałbyś uniknąć pewnych rzeczy, gdybyś mógł przewidywać, nie? Niestety nie udało się tego uniknąć, czyli to jest dowód na to, że nie możesz nic przewidzieć. Możesz tylko robić swoje, stary.
A powiedzmy w latach dziewięćdziesiątych, gdyby ktoś wam powiedział, że będzie taka gałąź, gałąź hip-hopu jak takie komediowe postacie, powiedzmy P K czy Bonus B G C, uwierzylibyście?
Stary, no zawsze, zawsze jak są jakieś kultury, to zawsze każda kultura ma swojego ortodoksa, swojego naśladowcę, swojego kseroboja i swojego błazna, więc jakby zawsze to wszystko się odbywa na zasadzie takiej, takiego wielkiego, e, wielkiej pieczątki, która się, wiesz, po różnych kulturach e, kołacze i subkulturach i tak naprawdę w, w każdej kulturze, czy w reggae, czy w punk rocku, czy w hip-hopie znajdziesz właśnie każdego odpowiednika da, da, danych tych, tych osób, nie?
Przykro mi, lecz swojego domu lipa, do domu wypad. Trzymaj się, się różne, gada ludziom i na zawsze oni nie słyszą molestę, mówią respekt. Dlatego wciąż tu gram, wciąż tu jestem. Moje pięć minut to trwa już dekadę. Czerpałem, patrzyłem i próbuję. Powiedz Potraktowałem to jak biznes. Ty wychodź na poszedłem na łatwiznę. Co? Miałeś swoje michały, ale oni dziś zapomni. Zapomni się boi, kurwa. Elo, gra, wraca do starych zasad.
Więc tak, ja mam jeszcze takie pytanie, przyszło mi do głowy kiedyś na koncercie Pariasów, kiedy rapowałeś swoją zwrotkę z Drzazg. I to jest jakby no, napakowane emocjami ten fragment.
Emo, emo rap.
Tymczasem pod sceną powiedzmy są takie ziomki wesołe, które podczas fragmentu, gdzie rapujesz o tym, jak kolega ci odchodził na rękach, oni krzyczeli dawaj persona. No.
Akurat kolega na rękach odchodził Włodkowi, ale tak, no, wiem o czym mówisz, wiem o czym mówisz, spoko.
Sorry. I, I chciałem zapytać, e, czy każdy kawałek jest do zarapowania na koncercie?
No, w zasadzie tak, w zasadzie, w zasadzie tak, aczkolwiek uważam, że kawałek drzazgi dla mnie jest bardzo trudny do wykonania.
To są podzielone kwestie w naszym zespole.
Dla mnie osobiście.
Podjęliśmy kiedyś już taką próbę i, i wykonanie jej było z-, przesiąknięte emocjami takimi, że ludzie, ja miałem łzy w oczach i on miał łzy w oczach i dwa razy beat się wyłączył i, i dwa razy go zaczynaliśmy.
Jakby wszechświat coś chciał nam powiedzieć jeszcze z góry, że to nie jest ten moment, to nie jest ten czas, co zostało zresztą uwiecznione na D V D koncertowym Parias, gdzie wiesz, gdzie naprawdę jak wszystkie znam swoje zwrotki, znam zwrotki Wienia i zwrotki Włodka na pamięć i mogę je recytować zawsze, to, to tej gdzieś tam w jakiś wers mi wyskoczył, zapomniałem, musiałem cofnąć, przeprosić, znowu trzęs, trząs, trząsące się ręce, gdzieś tam widzę, no nie, po prostu ten kawałek jest, wiesz, tak napruty emocjami, że naprawdę to jest ciężko, mi się go rapuje, ciężko.
A coś z Molesty? Są takie kawałki, które trudno wykonać?
Tak miało być w zasadzie, też jest y, y, trudnym kawałkiem, aczkolwiek to jest tak, to, to jest tak zwany y, taki strzał, że nawet jak zapomnę dwóch słów czy pół zdania, to i tak ludzie go rap, rapują, więc zaraz, wiesz, wszystko... W zasadzie mógłbym go nie rapować, to jest taki strzał, więc... <clears throat> A Drzazgi to jest trudny kawałek, wiesz.
Hmm? A zdarza się dużo fuck-upów na koncertach? Czy to są jednak tylko te wyjątkowe?
Jakieś takie pojedyncze strzały, wiesz, musi, to, to, wiesz, to, to zależy, no bo to, to nie ma na to reguły, no. Może być, kurde, fuck up przy największym e, hicie, e, może być fuck up przy kawałku, który gramy raz na pięć lat, wiesz, e, freestyle'owo.
Czasy k***a minęły, k***a. Teraz trzeba dobrze rypować, <laughs> rypować, k***a, rypować, rapować kawałki i mimo wszystko yy, delikatnie się sprofesjonalizować, krótko mówiąc, no bo jest też, oczywiście to się zdarza każdemu, wiesz, yy, raperowi, wiesz, naje, na jakieś na scenie, jakieś k***a, przypały, ale, ale wiesz, prawda jest taka, że po prostu z, z, z tego się utrzymujemy, zawsze to gramy i na, na drugi dzień będzie lepiej, nie?
Freestyle'owo. No ale fuck upy się zdarzają. Ale nawet nie na jedno.
Po prostu zawsze trzeba wychodzić z takiego założenia.
Fuck up może, fuck up może wychodzić z tego założenia, że Jakiś wers z pierwszej płyty może ci się kojarzyć z jakimś wersem z szóstej płyty i automatycznie zwrotka może ci przeskakiwać w czaszce po napisaniu stu pięćdziesięciu kawałków, możesz nie jarzyć nawet y, tego przeskoku.
Dzisiaj robimy profesjonalnie koncerty.
Dopiero koledzy mogą ci go zajarzyć na scenie, którzy się patrzą na ciebie jak na idiotę.
Tak, ja mam na przykład lupowanie się dwóch zwrotek, że zaczynam od, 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 od początku jedną zwrotkę, w nie, e, nie wiem jak ty na przykład, tak.
Tak.
Nie? I koledzy mówią, co ty, p*** ty jesteś, zalupowało ci się dwa razy tą samą zwrotkę rymujesz? Ja mówię, tak, k***a, zalupowało mi się, przepraszam, jestem w telewizji, nie?
Barman mówi o tym, jestem stop. Mati, cyknij se zdjęcie, ty masz tematy, to postawięcie. To rzadko śpi, jak się budzi, to skacze, a siebie na chodzą z ustami na spacer. Ale ja wciąż mam
Czy jest możliwość, żeby w najbliższym czasie od Molesty wyszło coś nowego? Bo każdy z was osobno jakby coś tworzy. To pytanie wiem, że jest zawsze, prawda? Mm.
Ale to dobre pytanie właśnie.
Więc jak będzie?
Zobaczymy, jak będzie. Nic nie da się przewidzieć przecież.
Nic nie da się przewidzieć.
Włodek jest tajemniczy, tajemniczy Włodek jest.
<clears throat> Wiesz co, no zobaczymy po prostu. Każdy, za każdym razem, kiedy ktoś o nas, kiedy ktoś nas pyta o to, czy od Molesty będzie coś nowego, za każdym razem ja tutaj mogę sobie postawić taką kreskę i napisać kolejna presja jakby, nie? Ja nie chcę żyć z tą presją, więc nawet nie chcę odpowiadać na to pytanie. Po prostu <clears throat> nie ma tych kresek, wiesz, i nie ma tego pytania. Jak będzie, jak będzie,
Jedyna presja, na którą sobie można pozwolić, to jest kompresja na wokale.
To na pewno się dowiesz.
dokładnie, presja na wokale i jeżeli, wie, przecież wiadomo będzie, że jeżeli Molesta coś nagra, to będzie wiedziała o tym cała Polska i, i już, no.
<laughs> Brzydal, dawaj tam browara!
Ale poza kamerami na pewno też jest to ciśnienie, tak? Czy nagracie, czy nagracie.
To ciśnienie się wyczuwa w powietrzu.
Każdego dnia w pociągu, w samochodzie, na stacji benzynowej, yy, u szewca, wszędzie kurcze blade, kurka wodna, psia kość, psia kostka, psia krew, cholera jasna.
Nasi specy od pipkania się tym zajmą.
Yy, za każdym razem ktoś, kto zadaje to pytanie, nie tylko dziennikarze, bo dziennikarze robią z nami wywiad raz na miesiąc, a, a ludzie pytają się nas codziennie o to. Wytwarza tą presję, wiesz. My nie chcemy tej presji, my chcemy po prostu poczuć impuls, wtedy coś zrobić, a wtedy jak coś zrobimy, to wtedy to ogłosimy. Wszem i wobec. Czyli w marcu. <laughs>
I to jest właśnie, kurde, po to była ta, wiesz, cała <laughs> jeżeli konwencja, taka była, rozumiesz, takie, było tego, tego i nagle mi to... O!
A co będzie w marcu?
Będą urodziny Włodka na pewno.
Urodziny Włodka.
Koncert w Hadze w Amsterdamie.
Wyjeżdżamy na tour też Molestą na wyspy. Pod koniec stycznia odbywamy tour na, na wyspach, także zapraszamy wszystkich, e, wszystkich ludzi, którzy gdzieś tam wyjechali sobie, żeby przybujali się do nas, żebyśmy sobie pogadali trochę przy barze i zapraszamy wszystkich na, na U K Tour Molesta Ewenement na wyspy.
Jak daleko sięgają wasze plany koncertowe? Powiedzmy na ten rok, mamy początek.
Te plany teraz zaczynają, że tak powiem, są, są bardzo skoncentrowane, ponieważ w zasadzie jako zespół Molesta przebujaliśmy się osiemnaście lat bez żadnego kolegi i menadżera, który nam pomaga lub, że powiem, kon- konkretyzuje pewne działania zespołu, a obecnie mamy kolegę Krzyśka, który nam pomaga to jakoś skonkretyzować.
Do września generalnie.
No i w tym znaczeniu to uchodzi za, za, za okej, no bo jeśli ja do czerwca, powiedzmy sobie, jestem w stanie ustawić pewne plany, wiedząc, że gram koncerty i w ogóle jest to jakimś planem, no to rzeczywiście łatwiej człowiekowi żyć niż, że tak powiem, z koncertu na koncert, jakby organizować swoje życie. I w tym znaczeniu to jest okej.
Do końca września mamy ustalone terminy.
To srogo.
Tak jest.
Srogo?
Dobre słowo.
To srogo.